Gdzie są pieniądze? Mamy komentarze po burzliwej debacie o Polsce. Debata w Parlamencie Europejskim. Komentarze polityków. Spektakl, teatr polityczny, krzykliwe hasła. To był spektakl przesłuchiwania, strofowania i pouczania premiera Polski. Na tym tracimy my wszyscy, nie tylko rząd PiS, ocenił w rozmowie z Interią.pl Grzegorz Schetyna. Teatr polityczny, który dziś jest odgrywany, nie pomaga. Powinna być dyplomacja, a nie manifestacja w Parlamencie Europejskim, stwierdził z kolei prezes PSL Władysław Kosiniak-Kamysz. Wystąpienia Morawieckiego bronią politycy obozu rządowego. Premier w twardym wystąpieniu przedstawił argumenty pokazujące, że polski TK zrobił to, co dotychczas robiły inne trybunały, uważa wiceminister sprawiedliwości Sebastian Kaleta. Wystąpienie premiera Mateusza Morawieckiego i debata w sprawie Polski w Parlamencie Europejskim wywołała duże emocje i falę komentarzy. Politycy opozycji ostro krytykują szefa rządu. Schetyna, wystąpienie premiera było pełne kłamstw i manipulacji. Uważam, że wystąpienie premiera było fatalne. Potwierdziło ono wszystkie obawy Europy odnośnie tego, co dzieje się w Polsce. To wystąpienie było pełne półprawd i manipulacji. Pouczający, agresywny ton był niepotrzebny, to nie jest język, którym komunikuje się w Europie, tak nie zbudujemy relacji. Zamiast szukać partnerów w Europie, polski rząd szuka wrogów. To rażący polityczny błąd, ocenił w rozmowie z Interią.pl były przewodniczący PO Grzegorz Schetyna. Jego zdaniem, był to spektakl przesłuchiwania, strofowania i pouczania premiera Polski. Na tym tracimy my wszyscy, nie tylko rząd PiS, zaznaczył. W Europie bardzo rzadko używa się takiego języka jak dziś. Robi się to tylko wtedy, kiedy dyskusja dotyczy bardzo ważnych spraw. Problem z praworządnością i demokracją w Polsce za takie są uznawane. To nasz ogromny polityczny problem. Jesteśmy oceniani przez Wspólnotę Europejską jako kraj, który nie realizuje standardów europejskiej demokracji i praworządności, stwierdził Schetyna. Pytany o fundusze SKPO dla Polski w kontekście dzisiejszej debaty podkreśla, że to nie jest kwestia pieniędzy. To także kwestia naszej podmiotowości i skuteczności w polityce europejskiej. Debata nic nie zmienia. Mechanizm warunkowości będzie uruchomiony i wtedy te wszystkie argumenty wrócą. Co więcej, ta debata niczego nie kończy, ona tylko potwierdza stan, że Polska jest na marginesie polityki europejskiej. Jesteśmy pouczani przez większość grup politycznych Parlamentu Europejskiego, podsumował.
Kosiniak-Kamysz, gdzie są pieniądze z KPO? Zdaniem prezesa PSL, ta debata była utwardzaniem własnego elektoratu PiS i przypodobaniem się Zbigniewowi Ziobrze. Dziwię się, że premier Morawiecki, który tak często mówi o suwerenności, nie chciał debaty w polskim parlamencie, gdzie wygłosił tylko oświadczenie i nie pozwolił na dyskusję. Polskie sprawy powinniśmy rozstrzygać w polskim domu, jak to przekonywali kiedyś rządzący, ocenił w rozmowie z Interią.pl. Ja chciałbym zobaczyć efekty, gdzie są pieniądze z KPO? Na to pytanie premier nie odpowiada, uważa Kosiniak-Kamysz. Jak mówi, teatr polityczny, który dziś jest odgrywany, nie pomaga. Powinna być dyplomacja, nie manifestacja w Parlamencie Europejskim, przekonuje. Wierzę, że kiedyś dostaniemy pieniądze z KPO. Każdy dzień zwłoki to straty dla rolników, przedsiębiorców i wspólnot samorządowych, podsumował. Prezes PSL, pytany o jednoznaczne wypowiedzi zachodnich polityków pod adresem Polski, przyznał, że w Parlamentu Europejskiego jest dużo więcej polityki niż merytoryki. Kaleta, fakty w Europie się nie liczą. Premier w twardym wystąpieniu przedstawił argumenty pokazujące, że polski TK zrobił to, co dotychczas robiły inne trybunały. Ale niestety widać, że fakty dzisiaj w Europie się nie liczą i ta hipokryzja służy tylko temu, by osądzać Polskę wbrew prawu, ocenił z kolei wiceminister sprawiedliwości Sebastian Kaleta, Solidarna Polska. Jak zaznaczył, krzykliwe hasła europejskich polityków nie mają żadnej wagi, bo są wbrew faktom. Cała oś ataku na Polskę w obszarze praworządności dotyczy rzekomego upolitycznienia procesu wyboru sędziów. Z tym, że po zmianach sędziowie dalej mają decydujący głos, kto zostanie sędzią, a w Niemczech decydują o tym bezpośrednio politycy, mogą oni wnioskować o usunięcie sędziego z zawodu. Więc ta dyskusja w sferze faktów jest niewygodna dla Brukseli, dodał. Jego zdaniem wstrzymywanie unijnych środków dla Polski to bezprawny szantaż i precedens, który szkodzi integracji Unia Europejska. Polska jest tak mocno atakowana, bo stoi na przeszkodzie tym bezprawnym uzurpacjom, które mają przenieść środek ciężkości decyzyjności do gabinetów urzędników w Brukseli i Berlinie, uważa. Musimy twardo bronić swojego interesu i suwerenności, co robił dziś premier Morawiecki, podsumował w rozmowie z Interią.pl Kaleta. Autor, Jakub Oworuszko.